Prezydencie, kolejne piękne miejsce w Jeleniej Górze.
Tak, kolejne piękne miejsce w Jeleniej Górze, kolejne piękne miejsce w dzielnicy uzdrowiskowej Jeleniej Góry, Cieplice Śląskie Zdrój. I Cieplice nam się zmieniają, Jelenia Góra się nam zmienia, ale to też jest oprócz pracy, bardzo dobrej pracy pracowników urzędu i nie tylko pracowników urzędu przy tworzeniu projektów, to są przede wszystkim też środki Unii Europejskiej, bo tutaj stoimy na bulwarze przy rzece Kamiennej w Cieplicach, ale znaczny udział w tej, tej budowie, w, tej, w tym remoncie to mają środki Unii Europejskiej, tutaj ponad osiemdziesiąt pięć procent w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Z I T Jelenia Góra to były środki na rewitalizację Cieplic i tutaj już niedawno mieliśmy jedno zadanie, które było otwarte, to, są, to była ulica Tabaki, to jest właśnie drugie zadanie, czyli bulwar nad rzeką Kamienną, za wartość dwa miliony dwieście tysięcy i co ciekawe, tutaj osiemdziesiąt pięć procent to właśnie to są środki Unii, Unii Europejskiej, co oznacza, że po prostu my umiemy jako Jelenia Góra wydawać i widząc zadowolone twarze mieszkańców Cieplic, wydajemy je dobrze. Przede wszystkim da takie miejsce spokoju, miejsce oddechu, będzie można przyjść. Tu jeszcze razem z uzdrowiskiem Cieplice planowaliśmy, mam nadzieję, że dojdzie do tego połączenie z, na górze mamy pijalnię wody, która została wyremontowana też ze środków unijnych, ale i też z, ze środków uzdrowiska Cieplice i ze środków z budżetu miasta Jelenia Góra i chcielibyśmy bezpośredniego połączenia i tu była planowana winda. Mam nadzieję, że ta, do, dojdzie do tej windy, że będzie można spokojnie sobie wziąć wodę mineralną, wodę leczniczą tam na górze z pijalni, zjechać tu na dół, usiąść i jednocześnie będziemy chcieli, żeby tu się pojawił jakiś punkt gastronomiczny, który latem też będzie pewnie cieszył się dużą popularnością.
Cieplice pięknieją?
Tak, oczywiście, że tak i mam nadzieję, że mieszkańcy Cieplic, mieszkańcy Jeleniej Góry to zauważą i, i zauważają i będą zadowoleni i będą nam podsuwali następne pomysły, chociaż my też już wiemy, co należałoby jeszcze zrobić.
Co w ramach tego projektu e, rewitalizacji tutaj bulwaru zostało zrobione?
Chociażby tutaj, jak stoimy na powierzchni, tu nie wiem, czy ktoś pamięta, tu był taki zniszczony asfalt, tu był zniszczony też beton, za nami tężnia się znajduje, zna, mamy z, odpowiednie zejścia dla osób niepełnosprawnych z jednej i z drugiej strony, także cała ta infrastruktura została całkowicie zmieniona. A jeszcze chciałbym gorąco podziękować partnerom, Uzdrowisku Cieplice, bo to razem z Uzdrowiskiem Cieplice robiliśmy, i parafii Świętego Jana Chrzciciela tutaj, która też w ramach tego projektu świetlice dla dzieci rewitalizowała i o ile pamiętam, już niedługo zostanie otwarta.